Złote myśli. Złote myśli. Teraz będziesz bliżej sukcesu. Złote myśli.
Nasz potencjał jest praktycznie nieograniczony. Człowiek zawsze marzył o lataniu. Chęć wzniesienia się ponad ziemię była silniejsza niż złączone z tym ryzyko. Czasem w snach odbywamy swoje loty, a każdy, komu się to zdarzyło, twierdzi, iż jest to niezapomniane uczucie. Skąd w nas się bierze to pragnienie? Myślę, że jest to fizyczny wymiar tęsknot duszy, która pragnie wznieść się ponad przeciętność materialnej egzystencji ku emocjonalnej wolności, intelektualnej doskonałości i duchowej wzniosłości. Niebo jest symbolem lepszego istnienia, dobra, szczęścia, spełnienia. Wzbijając się zatem ku niemu, dążymy do naszego ideału, a to wypełnia nas nie dającą się z niczym porównać radością. Wcale nie mniej silne i przyjemne uczucie towarzyszy nam wówczas, gdy spełniamy własne marzenia, realizujemy cele, a nawet wtedy, gdy z zaangażowaniem i poczuciem doskonałości robimy pozornie zwykłe rzeczy, które wszak wypływają z naszych pragnień. Aby pragnienie zmienić w czyn, trzeba jednak wiele siły i motywacji. Musimy najpierw odkryć nasze skrzydła, znaleźć je u siebie, następnie nauczyć się z nich korzystać i uruchomić moc, która pozwoli nam oderwać się od ziemi. A i potem w górze nauczyć się wykorzystywać ruchy powietrza tak, by tracić jak najmniej energii. Jest się czym zająć, jeśli pragnie się latać wysoko, pewnie i spokojnie. Odczuwana w czasie lotu radość pochodzi nie tylko ze świadomości dążenia do celu, ale także z połączenia pracy, wysiłku i wykorzystania fragmentów naszego potencjału. Latając, przeżywamy cudowne wrażenie samorealizacji. Samorealizacja jest najwyższą potrzebą człowieka. W akcie płynącego z głębi duszy tworzenia spełniamy funkcję człowieczeństwa. Pozostawiamy po sobie coś trwałego, dobrego, pięknego. To nie musi być wielkie miarą innych ludzi, mody czy potocznych opinii. Wystarczy, że dla nas jest to duże. Oczywiście ideałem jest, kiedy znajdziemy w życiu swoje powołanie i potem angażując się w to w pełni, robimy to najlepiej, jak potrafimy. Wtedy mamy szansę wznieść się na poziomy mistrzostwa. I nie musi to być nic nadzwyczajnego. Znam Pucybuta, miłego mężczyznę, którego spotykam w różnych pociągach ekspresowych, który osiągnął mistrzostwo w tym, co robi. Patrząc na jego pracę, mam wrażenie, że on także lata. Ja również mam to szczęście. Pisanie i prowadzenie zajęć jest moją pasją. Wkładam w to swoje serce, ale również sporo siły i zwykłej codziennej pracy.
Nawet teraz, kiedy to piszę, rozpiera mnie radosna siła w środku. Myślę, że tak właśnie czuje się ktoś, kto lata. Latał zapewne Mozart, latał Kochanowski, latał Michael Jackson. Pragnienie samorealizacji jest w każdym. Wszyscy posiadamy również potrzebne nam do jego zaspokojenia talenty i zdolności. Nie wszyscy jednak zdajemy sobie z tego sprawę. Nie słyszymy go i nie żyjemy tak, by je spełnić. Gdy odzywa się boleśnie, nazywamy je handrą, dziwnymi ciągotami lub depresją i zagłuszamy alkoholem, seksem, nieustającą zabawą czy zakupami. A to jest tęskne wołanie o sens w życiu, o robienie czegoś, do czego jesteśmy przeznaczeni, do czego mamy specjalne zdolności, co będziemy robić dobrze i ku pożytkowi innych. Nie wszyscy też czujemy, że mamy skrzydła. Niektórym z nas wydaje się, że przeznaczeniem człowieka jest przeciętność, zwyczajność i niemoc. Poruszamy się po życiu niczym orle piskle wśród kurcząt. Ilekroć czujemy, że mamy skrzydła, które mogłyby nas unieść wysoko, patrzymy na inne kury. I już wiemy, my nie latamy. A gdybyśmy myśleli inaczej, to owe kury nieloty chętnie nam powiedzą, my nie latamy i ty nie latasz. Dziób spokojnie ziarenka z ziemi i zapomnij o niebie. Myślenie takie jest z gruntu niewłaściwe. Człowiek jest największym cudem stworzenia. Jemu oddana została we władanie ziemia z całym pięknem i bogactwem. On jest panem swojego losu i właścicielem skrzydeł. Moment, w którym to zrozumie, to jego drugie narodziny. Ludzie różnie dochodzą do zrozumienia potrzeby samorealizacji i odkrycia własnej wielkości. Każdy z nas podąża do siebie inną drogą. Wiadomo jednak, że najczęściej na jej początku znajduje się bolesne przeżycie lub inspiracja innego człowieka. Często ktoś inny musi nam powiedzieć, ba, pokazać, że mamy skrzydła, że jesteśmy inni niż myśleliśmy. Niczym w bajce o lwie pośród stada owiec potrzebny jest ktoś, kto doprowadzi nas do tafli jeziora i pokaże własne odbicie, jakże inne od tego, które spodziewaliśmy się zobaczyć. Kiedy ktoś taki przychodzi, gdy poruszy nas książka lub artykuł, usłyszane kazanie czy wypowiedź przypadkowo spotkanego człowieka, znak to, że jesteśmy gotowi, by zmienić swoje życie. Pamiętamy? Nauczyciel przychodzi wtedy, gdy uczeń jest gotowy, a jeden z płynących morałów z tego zdania jest taki, aż jak najczęściej.
Mój kom. Teraz jest taki czas dla ciebie. Wniknij w siebie, w swoje najgłębsze pragnienia. Czego chcesz od świata? Jak chciałbyś żyć? Co mieć? Co zobaczyć? Co robić i czego dokonać? Jak chciałbyś zostać zapamiętany? Przejdź z nauczycielem, czyli ze mną, pierwszy odcinek drogi. Dowiedz się, czego naprawdę chcesz i zaakceptuj swoje pragnienia. Odkryj wszystkie swoje zdolności i talenty. Zrozum, że masz skrzydła. Potem zadbaj o nie. Pielęgnuj swoje dary, zdobywaj nowe umiejętności, wzmacniaj siłę, która pozwoli ci zrealizować marzenia. Wreszcie rozwiń skrzydła. Spróbuj oderwać się od ziemi. Leć w kierunku twoich pragnień, a raczej celów, które je ucieleśniają. Zapewniam, potrafisz. Możesz próbować kilka razy, ale w końcu będziesz latał. Pomogę. A potem już tylko ćwicz. Ćwicz, byś był coraz sprawniejszy, byś latał coraz wyżej i dalej, byś coraz pełniej przeżywał każdy moment życia. To jest samorealizacja. Póki dążymy do celu, póty osiągamy sukcesy. Wszyscy pragniemy sukcesów. Człowiek chce zostawić po sobie trwały ślad na ziemi i jeśli mu się to nie udaje, nie potrafi być szczęśliwy. Ten trwały ślad rozumiany jest bardzo różnie. Jednak każdy chce zasadzić drzewo albo zbudować dom, mieć dzieci, albo namalować piękny obraz, czy skomponować piosenkę. Łatwiej jest znosić trudne warunki fizyczne, niż być pozbawionym sensu własnego istnienia. Zaspokojenie potrzeby sukcesu jest tak ważne, że często dla pracy nad osiągnięciem pożądanego dla nas celu gotowi jesteśmy poświęcić inne wartości. Historia dostarcza na to wielu dowodów. Jednak dowodzi także, iż ludzie, którzy dążą do realizacji swoich zamierzeń w myśl zasady cel uświęca środki, czy też zaniedbując pozostałe sfery swojego życia, rzadko są szczęśliwi. Nawet jeśli doznają silnej radości w momencie samego osiągnięcia celu, który nazywają sukcesem, bywa, że później nie widzą sensu własnego życia, są skłóceni ze sobą i światem lub nie mają nikogo, kto cieszyłby się razem z nimi. Jakże często życie ludzi powszechnie uznawanych za zwycięzców, wielbionych za to, że udało im się osiągnąć wyżyny ludzkich umiejętności czy zdobyć rzeczy trudne do zdobycia, dla nich samych jest gorzką tragedią. Samotność, zgorzknienie, alkoholizm, narkomania, nawet obłęd i przedwczesna śmierć z cudzej lub własnej ręki są czasem ubocznym skutkiem dążenia do sukcesu. Czytałam ostatnio biografię Coco Chanel, Osiągnęła wiele, odbiła niewątpliwie swój ślad na ziemi, a umarła w samotności, zgorzkniała i pełna lęków biorących się między innymi z poczucia winy. Takie przykłady można mnożyć. Jednak czy można mówić tu o sukcesie? O pozytywnym efekcie jakiegoś przedsięwzięcia? Tak. O sukcesie życia? Nie. Mówiąc o sukcesie, mam na myśli życie, w którym realizując się w pełni w jednej z jego sfer, nie niszczymy innych. Dla mnie sukcesem jest proces, stałe działanie na najwyższym poziomie indywidualnych możliwości w kierunku spełnienia własnych, w pełni uświadamianych pragnień z zachowaniem uniwersalnego kodeksu moralnego oraz równowagi pomiędzy wszystkimi płaszczyznami życia. Jakie to płaszczyzny? Cielesna, emocjonalna, intelektualna i duchowa. Cztery wymiary ludzkiego życia. Obojętnie jak rozumiemy sukces i co jest naszym celem, niedobrze jest, gdy kierujemy całą uwagę i energię tylko w jednym kierunku. Tylko wtedy będziemy szczęśliwi, jeśli w miarę naszych możliwości zadbamy o każdą z tych sfer. Oczywiście któraś z nich może być lepiej zadbana lub możemy być w niej lepiej rozwinięci, ale pozostałe również muszą dostać swoją część troski i aktywności. Tylko takie życie jest sukcesem. Zresztą w ogólnej harmonii sukcesy w poszczególnych dziedzinach przychodzą znacznie łatwiej. Dlatego nie oddzielam sukcesu od szczęścia, a w swojej pracy pomagam w dojściu do życia zdrowego, szczęśliwego, pełnego osiągnięć i jednocześnie bogatego w duchowe przeżycia miłości do bliźnich i siebie. W jednym z wywiadów z Tadeuszem Niwińskim, autorem znakomitych książek Ja, Ty i My, nauczycielem sukcesu w Kanadzie i w Polsce, przeczytałam, że dla jakiegoś uczestnika warszawskiego kursu Drogi do sukcesu sukces to umiejętność omijania przepisów. Przeraziłam się nieco. Nawet jeśli przepisy nie ułatwiają w Polsce życia ludziom przedsiębiorczym, a niektóre wręcz pozbawione są sensu, taka wypowiedź wskazuje, że pojęcie sukces niekoniecznie łączy się z moralnością. To niedobrze. Bardzo łatwo jest zejść na manowce, jeśli stosuje się nieznane i niezbyt częste skróty. Ta prawda dotyczy nie tylko podróżowania po nieznanych okolicach, ale również życia. Postępując w taki sposób, można nie tylko nie zasłużyć na miano człowieka sukcesu, ale wręcz skończyć jako ktoś powszechnie potępiany. A nawet jeśli nam będzie się udawać przechytrzyć przepisy i prawo, sumienie upomni się kiedyś o swoją daninę. Zapewniam, ten wywiad czytałam pod koniec lat dziewięćdziesiątych.
Dziś, z radością to stwierdzam, myśli tak coraz mniej ludzi. Każdy z nas ma swoją własną filozofię i według niej organizuje sobie życie. Jeśli jest z niego zadowolony, i on, i inni, wszystko w porządku. Jeśli nie, może należy przyjrzeć się bliżej swoim poglądom. Może warto skorzystać z doświadczeń innych, choćby tych, którzy odkryli i nazwali zasady skutecznego życia. Czasami jedna mała zmiana w sposobie myślenia pociąga za sobą olbrzymie zmiany w skuteczności naszych działań i poziomie odczuwanego szczęścia. Zrozumienie nierozłączności naturalnych wartości, uniwersalnej moralności z dążeniem do indywidualnie pojętego sukcesu jest szczególnie istotne. Oszołomieni nowymi możliwościami, jakże często staramy się wykorzystać je natychmiast i za wszelką cenę, dopuszczając się przy tym czynów nie tylko nierozsądnych, ale wręcz niemoralnych. Z bólem obserwowałam, jak szybko Polacy akceptowali amerykańskie wzory sukcesu z czasów Ala Capone. Amerykę uratowało od kompletnego zdemoralizowania dziedzictwo surowej wiktoriańskiej moralności. Dla Polski nie ma takiego ratunku, gdyż ostatnie stulecia raczej zmiękczały niż utwardzały nasze moralne podłoże. Stąd ważne jest dla nas, byśmy swoje cele życiowe realizowali zgodnie z literą prawa i zwykłą ludzką uczciwością. Stany Zjednoczone dawno odeszły od tamtych wzorców. Najwybitniejsi dyktatorzy stylu w biznesie i przedsiębiorczości, tacy jak Stephen R. Covey, Tom Peters, Warren Bemis czy nieżyjący już Peter Drucker, zaczynali swoje książki i kursy od uświadomienia roli owych naturalnych wartości dla skutecznego działania. Ani żelazna kurtyna, ani państwowa cenzura nie uchronią już Polaków przed przepływem informacji. Mamy dostęp do wszystkich materiałów, jakich potrzebujemy. Wybieramy te, które są najnowsze i najlepsze. Takie, które nas budują i które nam służą. Sukces ma wiele twarzy. Dla jednych łączy się on nieodzownie z dużymi pieniędzmi, dla innych ze sławą. Jeszcze innym kojarzy się przede wszystkim z szacunkiem ludzi. A są i tacy, których celem jest spokojny, szczęśliwy dom, kariera zawodowa lub zdobycie mistrzostwa w jakiejś dziedzinie.